Siema, siema, z tej strony Angela, witajcie w kolejnym odcinku z G T A Online. Dziś jest czwartek, więc pora na nowy tydzień w G T A i już wam pokazuję, jakie są nowe premie, zniżki i co stoi na podium. Na podium stoi Tigon, jest to autko, które zostało dodane w ostatnim update'cie w G T A, czyli, e, Los Santos Summer Special. Jest to autko, które można kupić w Legendary i kosztuje ono, już wam mówię, dwa miliony trzysta. Także kosztuje swoje, <laughs> wygląda fajnie, nie wiem jak, nie wiem jak się prowadzi, bo tego nie kupiłam jeszcze, e, ale podejrzewam, że fajnie, bo wygląda, wow, wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. Dobra, lećmy do zniżek. E, zaczniemy sobie oczywiście od Legendary i tu zgadnijcie, co będzie na zniżce, bo, <laughs> bo jest to samo. Jest to samo co cały czas, czyli Swinger. O, tu Swinger. A jest sto dziewięćdziesiąt Z, jest Viseris, jest Savestra. Lecimy dalej, jest Rapid G T, jest Torero, Infernus Classic, a dalej, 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 Mamba, jeszcze Stirling G T, no i na koniec Z Type. To są zniżki, które obowiązują od, nie wiem, dwóch miesięcy chyba już. Nie wiem, o co z tym chodzi. Dobra, Sounthern. Lecimy do Sounthern. E, to już nie jest aktualna zniżka, ale mamy wyprzedaż w salonie <laughs> Hondy chyba, bo Blista Ka-, e, Kanjo, Blista Kanjo jest na zniżce, czyli to jest Civic piątka chyba. E, kosztuje dwieście sześćdziesiąt jeden tysięcy teraz. No jak za darmo praktycznie. I mamy też Dinkę Sugoi na zniżce, czyli to jest Civic dziesiątka. Y, od razu wam powiem, że te dwa auta nie prowadzą się zbyt dobrze, one mają napęd na przód i no, dziwnie się nimi jeździ, ale, ale wyglądają fajnie. Poza tym, e, Blistę Kanjo można dość, dość mocno, mocno stuningować, także może i warto dlatego właśnie kupić. A poza tym Vagrant. Vagrant jest też na zniżce. I to jest tyle z, z Sounthern. Teraz lecimy do Warstock. No tu za wiele wam też nie pokażę, bo to jest tylko ta zniżka. J B siedemset W jest na zniżce w tym tygodniu i to jest jedyna zniżka w Warstock. Ok. E, kolejne zniżki. Kolejne zniżki. Nieruchomości. Gdzie tu są? Tu są nieruchomości.
E, w tym tygodniu na zniżce mamy wszystkie ekskluzywne apartamenty. Wszystkie, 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 wszystkie. Apartamenty są na zniżce. E, czterdzieści procent wszystkie ekskluzywne. Dodatkowo wszystkie garaże też są na zniżce, ale to już wszystkie. Tu jeszcze są mieszkania, tu niżej będą... O, tu są garaże. Wszystkie garaże są na zniżce. Dobra, jeśli chodzi o zniżki, no to będzie już tyle. Nie ma tego jakoś bardzo dużo, no ale teraz przejdźmy do premii, bo premie są według mnie bardzo fajne, mi się bardzo podobają. Rozegraj akcje stworzone przez Rockstar i teraz wyścigi kaskaderskie i lecimy do transformacji. Mhm. Wyścigi z transformacją są teraz premiowane razy... No. Jest w końcu. Razy trzy. <laughs> Wszystkie wyścigi z transformacją są premiowane teraz potrójnie. A mi się to bardzo podoba, bo będzie co robić. To jest fajne, żeby się pobawić, a przy okazji można na tym trochę zarobić, nie tak jak zwykle. <laughs> Bo zwykle no to, to się w ogóle nie opłaca, żeby robić do, do zarobku, ale, ale ogólnie jak będzie ta premia, no to miło sobie porobić, żeby też i przy okazji coś tam troszkę zarobić. Dobra. Mm, to gadania. I jeszcze druga premia, świetna premia, jestem tu na misjach, widzicie? I patrzcie tu. Wszystkie, wszystkie <laughs> misje od kontaktu są premiowane podwójnie w tym tygodniu. Wszyściutkie. To też jest świetna wiadomość. Tego jest bardzo dużo i no i no i no nie, nie znudzimy się robiąc cały czas tego samego, bo każda misja to jest coś innego. Jak widzicie oceny, to oceny są całkiem fajne. Także widać, że się ludziom podoba. Mi też się te misje podobają. A przy podwójnej premii, no to zawsze można też i troszkę zarobić przy tym, nie? Okej. Jeśli chodzi o premię, to też już, już jest tyle. Nie ma żadnej, e, żadnego biznesu na premii. Szkoda troszeczkę. No ale, ale jeśli chodzi o premię, to ja jestem zadowolona. Będę miała co robić przez ten tydzień. <laughs> Dobra, dziękuję Wam bardzo za uwagę i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!